Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie prognoza wibracyjna od Li na sierpień 2023 roku. Prognoza wibracyjna, a prognozę pogody na 2 dni mamy cudowną. Idzie oczyszczenie, przy czym oczyszczenie na całość. Oczyszcza się Polska, bo woda to jest oczyszczenie, wiecie o tym. Przyjmujmy, że tak ma być, a ja przechodzę do prognozy wibracyjnej, bo ona będzie dotyczyć oczyszczenia waszego, indywidualnego, wewnętrznego. Więc tak, sierpień zapowiada się bardzo gorącym i przełomowym. Jego wibracje zawierają błyskawice, która rozszczepia światy i rozjaśnia ukryte wzorce w społeczeństwie, a zwłaszcza w każdym człowieku. W tym okresie w twoim sercu odnajdujesz pewną linię, która dzieli twoje przeszłe poglądy i twoją przyszłość. Zobaczysz w sobie rzeczy, od których sam się odwróciłeś. Twój stan wysokiej wibracji będzie patrzył na ciebie przy niskich wibracjach. Wiele rzeczy w tobie nie podoba się. Wiele może wywołać gniew na siebie i poczucie winy z powodu wcześniejszych błędów, ale widzenie negatywu nie oznacza jego wyboru. Te lekcje człowiek musi przejść, używając siebie jako narzędzia pracy. Wcześniej podobne wyzwanie zostało rzucone w stosunku do innych ludzi i wyciągnięto pewne wnioski, a coś zostało zepchnięte na dalszy plan. Ale teraz, kiedy będziesz musiał spojrzeć na siebie, nie będziesz w stanie odwrócić się i ponownie zatrzymać się w połowie drogi. Ta energia jest taka, że będziesz chciał przejść przez to. Widzenie swojej ciemnej strony jest jednym z najtrudniejszych wyzwań w życiu. I uwierz sobie, jesteś już gotowy, aby to zrobić. Wiedz, że sam ten okres przychodzi tylko wtedy, gdy istnieje podobna dojrzałość. A teraz nadszedł czas. Następnie dzieje się oto, o czym powiem.
Świat dzieli się wewnątrz osoby, tworząc wyraźną granicę dwóch lub więcej rzeczywistości. Jeden ze światów będzie musiał opuścić lub stworzyć równoległe gałęzie, obecne w nich z różnymi wariantami twojej osobowości. W przypadku tworzenia paraleli po sierpniu możesz mieć wizję lub sny o tym, jak twój sobowtór żyje w świecie, który zostawiłeś za sobą. W takich wizjach można również rozpoznać, jakie wydarzenia mają miejsce w innym świecie. Wydarzenia zbiorowe będą również przebiegać różnymi drogami. Najpierw rozłam, a potem rozwarstwienia na różne warianty wszechświatu. W przypadku holistycznych struktur oznaczałoby to intensyfikację wewnętrznych sprzeczności. I już jest konflikt. Zaczną się tam pojawiać dosłownie wydarzenia, które przyspieszą bitwy społeczności. Oznacza to, że w ramach różnych społeczności pojawiają się wcześniej ukryte różnice, a na scenie pojawiają się ludzie uosabiający ich w działaniu. Nadszedł czas dla tych, którzy wcześniej byli w cieniu, ale teraz dojrzeli do działania. Te sierpniowe procesy mogą nie mieć oznak wyraźnego zwycięstwa którejś ze stron, gdyż energie miesiąca są bardziej skierowane na wyznaczenie granic, które skrywają ciemne strony ludzi. Ale później przestarzałe koncepcje zostaną zebrane w jednej gałęzi rzeczywistości, a postępowe w innej. W każdym świecie pozostaną odpowiadające mu części, a przeciwne wypadną całymi warstwami. I zamiast jakiejś walki między ciemnością a światłem nastąpi coś w rodzaju rozwiązania jednej ze stron lub kaskadowego upadku fałszywych prawd. Jeśli twoje pięści są zaciśnięte i pragniesz silnych emocji i bitew, być może zostaniesz przyciągnięty do gałęzi rzeczywistości, w której twoja ciemna strona spadnie na ciebie. Dlatego uświadom sobie, pierwsza linia rozgraniczenia przechodzi przez twoje serce, a nie przez zjawiska zewnętrzne. Wyjdź z tego, żądając sprawiedliwej zemsty za zło stworzone na zewnątrz. Twoje żądanie zostanie zaspokojone początkowo w twojej osobistej rzeczywistości i dosłownie w twoim ciele. Pomyśl o tym, jak bardzo jesteś na to gotowy, czy potrzebujesz ich w sobie. W końcu procesy zbiorowe są zwykle bardziej obojętne niż procesy osobiste. Dlatego ci, którzy chcą spojrzeć na dramaty zbiorowe, najpierw będą musieli przejść przez swoje, a następnie zanurzyć się w mieszance obu.
Najważniejszą rzeczą, jaką można zrobić każdej osobie, jest rozpoznanie własnych negatywnych postaw, aby zaakceptować je jako całościową część siebie, a następnie pozwolić im odejść bez osądu. Nie walcz z negatywnością, nie naprawiaj, a nawet nie wybaczaj sobie, ale po prostu odpuść. Pozwól im odejść, ponieważ uznałeś ich pracę za ukończoną i już cię nie interesują. To, co może być dla ciebie nowe, to to, że tym razem negatywność nie ukryje się w tobie. Twoja świadomość nie potrzebuje siły do walki. Sama świadomość jest światłem, które wyklucza ciemność. To, co zobaczysz w sobie, straci nad tobą władzę. I to wystarczy. Wewnętrzna walka nie jest konieczna. To, co nie jest już twoją definicją siebie, zacznie oddalać się coraz dalej. Zobaczysz to później i w świecie zewnętrznym. W następnych miesiącach możesz żyć zaskoczony, widząc, że po sierpniu zniknęło w tobie wiele negatywnych reakcji. W wielu przypadkach będzie to również oznaczać utratę niektórych bolesnych objawów w ciele. Możesz nazwać to cudem spontanicznego uzdrowienia, ale istota takiego uzdrowienia będzie zawarta właśnie w rozpoznaniu tego, co w tobie negatywne, a następnie jego odpuszczeniu. Uznanie nie oznacza aprobaty. Uznanie oznacza uczciwość. Integralność oznacza jedność. Jedność to częstotliwość jednego. Częstotliwość jednego aktywuje miłość. Miłość oznacza równe traktowanie doskonałości i niedoskonałości. Równe traktowanie doskonałości i niedoskonałości pozwala umysłowi zobaczyć świadomość. Kiedy umysł widzi swoją świadomość, jest świadomy swojej natury, możliwości dokonywania wolnych wyborów. I przechodząc przez to wszystko, masz dostęp do pewnej wolności świadomego wyboru. Taka wolność daje ci dostęp do możliwości realizacji głównego postulatu bytu. Wszystko jest możliwe. Energia sierpnia jest krokiem w kierunku uzyskania, a raczej żądania swojej prawdziwej mocy. Zrób ten krok, dokonaj wyboru. Energie już się włączyły. Podczas pełni księżyca będą działać z pewną mocą. Więc, moi kochani, do działania. Zmień swoje życie, zmieniając swoją świadomość.